Witam, nazywam się Karolina Wojciechowska. Jestem wolontariuszem projektu Szlachetna Paczka, który działa też w województwie pomorskim. Jest to ogólnopolski projekt, który narodził się w Krakowie i działa już po raz czternasty. Jego główną cechą i ideą jest idea mądrej pomocy, czyli pomocy konkretnej, odpowiadającej na potrzeby osób, które w trudnej sytuacji znajdują się nie z własnej woli czy z własnej, własnego braku działania. Ich mm, trudna sytuacja jest niezawiniona. Chcemy odnaleźć takie osoby, chcemy im pomóc, chcemy im pomóc uwierzyć w siebie i w swoje możliwości. Obecnie poszukujemy lidera w Malborku, który tutaj poprowadzi wolontariuszy, odnajdzie takie rodziny i którym uda się pomóc. Zgłaszać można się poprzez stronę w w w kropka super w kropka p l. Tam wybiera się rejon, tam wypełnia się zgłoszenie. Następnie wolontariusze przygotowani, przeszkoleni udadzą się do rodzin na spotkania z nimi, zbiorą wymagane informacje, tak aby potem od połowy listopada, kiedy ruszy baza rodzin, przygotować darczyńcę do tego, żeby mógł jak najlepiej pomóc rodzinie, którą wybrał.
Jestem księdzem i przyznam się wam, że kocham ludzi bogatych. I tak właśnie powstała Szlachetna Paczka, bo ja tak kocham bogatych, że oni kochają biednych. Dla mnie nie ma Polski biednej i Polski bogatej. Jest jedna Polska. Jeśli jesteś za podziałami, nie rób nic. Jeśli chcesz więcej szlachetnej Polski, wyślij S M S paczka na siedem pięć cztery sześć pięć. Ksiądz Jacek Stryczek.